To był nasz piąty wyjazd do Drezna i niestety już ostatni. Wyjechaliśmy z Tito pociągiem. Nasza podróż przebiegła spokojnie, było miło, ciekawie.
Uczniowie naszego gimnazjum uczestniczą w eksperymentach z fizycznych. W taki sposób realizujemy zadania szkolnego koła naukowego.
Ważne jest, będziecie ważyć trzy substancje szpatułkami, żeby używać y, jednej szpatułki do jednej y, substancji, żeby nie, nie pomieszać tego.
Znajdujemy się w budynku Muzeum Techniki w Dreźnie. Ta instytucja we współpracy z Uniwersytetem Technicznym w Dreźnie i z Instytutem Lotnictwa i Kosmonautyki w Kolonii yy, przygotowała projekt yy, Wyłaź ze szkoły, chodź do laboratorium. Przede wszystkim celem tych eksperymentów jest poznanie teorii i zbudowanie urządzeń z wykorzystaniem nowoczesnych technologii i materiałów.
Dzisiaj mieliśmy przyjemność budować kondensatory i dowiedzieć się, jak to jest skonstruowane. Są złożone z elektrod, z izolatorów i mogliśmy uruchomić wiatraczek i baterię do telefonu.
Uczniowie zajmowali się materiałoznawstwem, badali twardość naprężenia metalu, gęstość. Tworzyli też powłoki hydrofobowe na różnorodnych powierzchniach. Konstruowali organiczne diody elektroluminescencyjne, które są wykorzystywane głównie jako ekrany telewizorów. Bardzo ciekawym eksperymentem był dzisiaj przeprowadzany eksperyment z superkondensatorami.
Zajęcia prowadzą wolontariusze z Polski i Niemiec.
Doświadczenia naukowe to nie wszystko. Również zwiedzamy przepiękne, zabytkowe Drezno. Dzisiaj wybieramy się na przejażdżkę linową kolejką górską. To może być ciekawe, Drezno jest płaskie, a tu raptem kolejka górska, która, co ciekawe, jest najstarszą kolejką na świecie. Specyfiką tego, tego miasta Herrnhut jest prowadzenie misji po całym świecie przez tamten związek kościelny, to jest Kościół ewangelicki. Oni prowadzą działalność misyjną.
Myślę, że warto, żeby młodsi uczniowie w przyszłym roku też uczestniczyli w takim projekcie.